Tego ćwiczenia nie dalibyśmy rady zrobić bez porozumienia jakiegoś rodzaju, nie?
Bez takiej uważności na siebie, nie?
Tak.
I na drugą osobę. Gdybyśmy nie byli w kontakcie ze sobą, no to było bardzo trudne, nie?
Mhm.
Z tego względu, że tu jest jednak dużo i przenoszenia ciężaru ciała i, no i w ogóle wyczucia, co druga osoba robi.
Mhm. Tak. No. W tym ćwiczeniu dajemy ciężar drugiej osobie, ale też przyjmujemy jej ciężar, który się zmienia w zależności od ruchu ciałem, gdzie ten ciężar przyłożysz.
Mhm.
Do tego dochodzi też to, że no, <laughs> też inaczej ważymy, jestem cięższy i tu trzeba było się w tym spotkać, żeby nikt się nie znalazł na ziemi, nie?
Mhm. No tak, to jest to takie wyważenie, nie? Też uważność na siebie z tego względu, że ja muszę wiedzieć, ile jestem w stanie przyjąć na przykład, ale też zasygnalizować, że więcej nie mogę, ale też uważność na drugą osobę, nie?
Mhm. Na co mogę sobie pozwolić? Tak. Mhm.
Ile ty jesteś w stanie przyjąć, nie?
No tak.
I na co sobie mogę pozwolić. Czyli to jest tak naprawdę cały czas, no tak jak w tym ćwiczeniu, nie?
Mhm.
Ciągły ruch i wyczuwanie siebie i tej drugiej strony.
Mhm. W żadnym razie nie walka o to, kto kogo przepchnie, tylko właśnie takie spotkanie, danie sobie możliwości eksplorowania tego ruchu, eksplorowania tego kontaktu z drugą osobą, ale no właśnie z uważnością tak na siebie, jak i na nią, nie?
Mhm. Dla mnie to ćwiczenie to jest taka metafora relacji, nie?
Mhm.
Relacji, też dla mnie relacja to jest komunikacja, nie ma relacji bez komunikacji i to ćwiczenie dokładnie to obrazuje, nie?
Mhm.
Ty powiedziałeś, że można tą drugą osobę przepchnąć.
Mhm.
Jasne, że można, w relacji też.
Tylko po co?
Tylko po co?
No.
Chyba że chcę zakończyć relację, nie?
No.
Mówimy tu o różnego rodzaju relacjach, czy to koleżeńskich, czy zawodowych, czy romantycznych, jakakolwiek relacja wymaga uważności na siebie i na tą drugą stronę, nie?
Mhm. Mhm. No tak. Można by też w tej pracy po prostu stanąć sztywno, a druga osoba niech mi da ten ciężar, ja przetrzymam, ja wytrzymam, ale ile?
Mhm. Dasz radę.
No oczywiście, nie? Kto jak nie ja.
<laughs> Dasz radę.
Natomiast no, W tej pracy bardzo szybko da się poczuć, że nie da się w ten sposób, nie?
Aha.
Że czujesz niewygodę, dyskomfort i to też jest praca, która z tym spotyka, nie?
Mhm. Mhm.
No dokładnie jak w prawdziwych relacjach.
Okej. I to jest właśnie to, co powiedziałeś, jest, że mogę dać radę wytrzymać i tak dalej i przyjmować, nie?
Mhm.
I tak samo jak w relacji.
Mhm.
Często jak, nie wiem, pracuję, to słyszę o takich relacjach, że no, ja tyle czasu przyjmowałem czy przyjmowałam i tak się starałam. No dobra, ale jeżeli nie jestem uważna na siebie w tej relacji i nie komunikuję, co mi pasuje, co mi nie pasuje, to często ta druga strona nawet nie ma możliwości reagować na moje potrzeby, nie?
Mhm. Mhm.
Czy nie wiem, odpuścić, czy przyjąć, czy dać, bo nie ma żadnej informacji, nie?
Mhm.
Staram się wytrzymać i tak jak powiedziałeś w tym ćwiczeniu, no na poziomie fizycznym to byłoby trudno, nie?
Mhm. Nie ma wtedy dialogu, a właśnie tak jak ten ruch, ta praca, tak i każda normalna relacja to właśnie komunikacja i dialog. I tak jak zaczęliśmy, nawiązując do innego naszego filmu, żeby to było możliwe, żebym w ten kontakt, w tą relację wszedł, umiał być w interakcji z drugą osobą, najpierw muszę wiedzieć, co we mnie, muszę mieć kontakt ze sobą samym.
Mhm. Mhm.
W tym ćwiczeniu kontakt ze sobą samym to stabilna postawa ciała, taka, gdzie ja czuję, że nie tracę równowagi, nie wpadam w panikę, tylko czuję, co mi wolno, co mogę, nie?
Mhm. Mhm.
I co jest dla mnie okej.
Ale też w ten sposób dajesz znać, nie?
Tak.
Że ile ja mogę, nie?
Mhm.
Bo jeżeli dajesz opór no to wtedy wiem, że no bardziej nie.
Mhm.
Tak cały czas mam w głowie, wiesz, takie relacje na poziomie komunikacji, nie?
Mhm.
Tak trochę odrywając się od tego ćwiczenia, że jeżeli ja nie słucham siebie, nie jestem blisko siebie i nie daję tej drugiej stronie znać, a mam oczekiwania, że ona, nie wiem, będzie cudownie spełniać moje,
Mhm.
nie wiem, potrzeby, to czego chcę, no to jest bardzo trudne do osiągnięcia, nie?
Mhm.
Czy w pracy, nie wiem, przy podziale obowiązków, czy w takich relacjach, nie wiem, na jaki film idziemy do kina ze znajomymi, czy no w jakiejkolwiek innej relacji, nie?
Mhm.
Jak nie mówię, nie sygnalizuję, nie daję znać, to tej drugiej stronie się jest bardzo trudno w tym odnaleźć.
No tak, bo albo zgadnie, albo nie zgadnie, z naciskiem na nie.
Albo nie. <laughs> Albo zgadnie, tylko nie tak, jak oczekujesz, nie?
<laughs> No właśnie, nie? I tu znowu, nie? Ja będę ciągle, jak trochę mam poczucie taki adwokat diabła, wracał do tego kontaktu ze sobą samym, bo żebym umiała powiedzieć tym znajomym, na jaki film idziemy, no to dobrze zacząć od tego, żebym ja wiedziała, no, na jaki ja rzeczywiście chcę iść, nie?
No. Tak. No, co chcę zobaczyć, nie?
Tak.
Druga strona to jest też umiejętność powiedzenia, nie? Bo ja mogę chcieć iść na konkretny film, ale nie mam odwagi powiedzieć.
Mhm. Mhm.
No i wtedy reszta się Chciałabym, żeby się domyśliła, tylko jak, nie?
Mhm.
Tutaj relacje też tak sobie myślę o relacjach, takich relacjach, jak dorosłe dzieci się wyprowadzają, nie? I przychodzi mamusia z jednej czy z drugiej strony i też często te granice są przekraczane, a nie jest to komunikowane, nie?
Mhm. Mhm.
Że słuchaj, nie chcę, żebyś mi, nie wiem, grzebała po garach, szafkach, czy grzebał po garach, szafkach, czy cokolwiek.
Mhm. No właśnie, i sytuacja jest niewyjaśniona, generuje kupę napięcia i nikomu to nie służy.
<laughs> Dokładnie tak.
Długi temat, prawda? No.
To jest bardzo długi temat. To jest bardzo jeden z często poruszanych na przykład w gabinecie u mnie tematów. Nie wiem, jak jest u ciebie.
No.
<laughs>
O. No. W podobnej przestrzeni się zdarza.
No.
No. Chyba moglibyśmy o tym dużo, bo temat jest przeogromny, ale może tak dla podsumowania, że no znowu relacja z drugą osobą, spotkanie z drugą osobą, to tak naprawdę znowu przede wszystkim uważność.
Okej. Mhm.
Znowu i na siebie, i na tą drugą stronę.
Mhm. Zaczyna się od kontaktu ze sobą.
Tak, tak.
Nie? I to nie jest egoizm, tylko to jest taka w sumie troska o siebie i o drugą stronę.
Tak. Chyba niczego więcej nie można lepszego zrobić i też o tym inaczej powiedzieć. No.
No to co, dzięki i zapraszamy znowu.
Dzięki za uwagę.
Cześć.
Cześć.